Hejeczka kochani, to jest moja kolekcja pet shopów. Mam ich dopiero 31, no ale zawsze coś. Na początku są pieski. Tu są z takiej starszej wersji. Kotki short hair 2, na razie tylko mam. Tutaj jeszcze dwa kotki. Koala, panda i dwie małpki. Tutaj trzy pieski z trójpaku. Tu jest pszczółka i chomiczek, kaczka i kameleon, łasica i fretka. Konik, dwa koniki, lama i ptaszek i mała koala. A więc to jest moja cała kolekcja pet shopów jak na razie. Tak jak mówiłam, mam ich 31. No. I to na tyle. Pa!